Siemano, witam was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam mój leg day na masie, który będzie mnie przygotowywał do przyszłego W N B w Polsce. Także musimy rozwalić konkurencję. Lecimy z masą. Aktualnie osiemdziesiąt trzy kilo, trochę schudłem. I lecimy z masą do dziewięćdziesięciu kilo. W czerwcu już będzie prep. Lecimy na siłownię. Siemano, siemano, w końcu nagrywam mikrofonami. Dobra, lecimy z szybką rozgrzeweczką. W tym roku na masie ta rozgrzewka będzie dużo krótsza, bo po operacji miałem trochę fioła na punkcie rozgrzewki. Także teraz jest po prostu jakieś jedno, dwa ćwiczenia na każdy staw. Na przykład barki zawsze rozgrzewam i rotatory codziennie, bo to jednak są takie ćwiczenia, w których po prostu jakie będziemy robić, to nie będziemy się psuć, nie? Chcę coś na uda. Takie wymachy na dwójki rozciągające. Po dziesięć, coś takiego, siemano. Fajnie, bo tych mikrofonów w ogóle nie widać. I na biodro bokiem. Tutaj przywodziciel najbardziej się będzie rozciągał. W neoprenkach, bo ja neoprenów używam po to, żeby było ciepełko w stawie kolanowym i przez to bo ani nic nie boli. A kiedyś mnie coś bolało w kolanie. Ani nic nie boli, ani nic się nie dzieje, nie?
Dobra, teraz pierwsze ćwiczenie na dwójki. Progresja do Nordic Curl, do żurawi. Chodzi o to, że opuszczamy się i jak w żurawiach byśmy szli do góry z podparciem, to tutaj wracamy tylko i wyłącznie siłą dwójek. Dlatego to jest fajna progresja. Jak najwolniej w dół. Robię teraz około dwanaście. Jak dojdę do piętnastu wolnych, to będę już robił normalne żurawie na drabinkach. I fajnie, jakby się udało jednego całego zrobić jeszcze do redukcji. Okej. Mam nadzieję, że słychać. U mnie na telefonie nie słychać. Na jakimś iPhone'owskim gównie słychać. Także lecimy. Drugie ćwiczenie na dwójki. Już większy zakres ruchu. Praca w rozciągnięciu. Wstępne zmęczenie dwójek przed S L D L. Stift leg curl. Nie curl, tylko deadlift. Powiedz start.
Już start.
Przechodzimy do czwórek. Lecimy z przysiadami na Smithie, bo nie ma maszyny hack. Także robimy moim sposobem. Stópki z przodu.
To teraz robimy mój wynalazek, czyli suwnica, jak możecie zauważyć, jest w takim, no, nieinteresującym nas skosie. Dlatego jak podłożymy tutaj sobie matę i teraz usiądę, to jest mniejsze zgięcie w stawie biodrowym, dzięki czemu będziemy mieli mniejsze zaangażowanie pośladków, a większe czwórek. Także zrobimy sobie seryję, seryjkę i zobaczycie, jak to wygląda. Trzy, cztery, pięć. Możesz tak chodzić dookoła mnie. I teraz powoli, zawsze ostatnio powtórzę. No, ogólnie to jestem troszkę chory, ale trening trzeba zrobić, w sensie kaszel, katar, nie? Słuchajcie, chciałem powiedzieć, że przygotowania do W N B F idą bardzo dobrze. Mam teraz trzy leg day'e w tygodniu. Trzy razy nogi angaż jest.
Yy, będę to trzymał jeszcze do, przez tą całą masę do czerwca, do tych dziewięćdziesięciu kilogramów. Od tamtego czerwca robię właśnie taki zabieg, czyli te trzy angaże nóg w tygodniu, dwójki, czwórki i były y, łydki i brzuch też trzy razy w tygodniu. Ale teraz na tę ostatnią masę chciałem tak typowo tylko nogi, więc łydki są dwa razy w tygodniu, a czwórki, dwójki są e, trzy razy w tygodniu. No i mam nadzieję, że ta masa pójdzie tak jak chcę, czyli te dziewięćdziesiąt kilo dobijemy. No i później będzie prep do W N B F-a, który jest plan, żeby wygrać w trzech kategoriach bodybuilding. No, a w tym roku będziecie widzieć całą moją przygodę z siłownią. Jutro nagrywamy ławę i dzień upper, także zapowiada się fajny sezon. Dobra, nagrywasz? Łydki.
A strasznie chudo wychodzi tylko.
Łydki głównie w rozciągnięciu.
Zobacz, jak chudo wychodzi. Wygląda jak
Lekkie zgięcie kolana w rozciągnięciu i wyprost w skróceniu. Musimy robić, pokaż na mnie, musimy robić unilateralnie, bo zamykam szafę na dwie nogi.
Sigma.
Okej. Ostatnia, ostatnie ćwiczenie na dzisiaj, na brzuch, Dragon Flag, a raczej jego karykatura. Zobaczymy, jak wyjdzie.
Kluczyk poleciał. Kluczyk chyba nie chce nagrywania. Piękne zdjęcie, jak tam się podoba. Idziemy. Mocno.